Milioner myślał, że to spotkanie to jakiś żart, aż nagle weszła dziewczynka i powiedziała z czułością: moja mama zaraz przyjdzie. Nie miała mnie z kim zostawić, więc postanowiła zabrać mnie ze sobą. Nikt wtedy nie wiedział, że ta chwila na zawsze odmieni los wszystkich. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Aleksander Kowalski siedział w milczeniu, wpatrując się w ekran telefonu. Żadnej wiadomości. Żadnego wyjaśnienia. Nic. Minęło już trzydzieści minut od ustalonej godziny. Dla człowieka, który przez całe życie był centrum ciężkości w każdym pomieszczeniu, w którym się pojawiał, to oczekiwanie brzmiało jak okrutny żart. Jego odbicie w szklanej ścianie kawiarni w Śródmieściu nie przypominało magnata inwestycyjnego, którym był na co dzień. Wyglądał jak zwykły, zmęczony mężczyzna. Zestresowany, zaniepokojony, niezrozumiany. Miało to być zwykłe spotkanie. Kobieta z aplikacji. Dyskretny profil. Żadnego blichtru, żadnych filtrów, tylko imię. Katarzyna Nowak. Nauczycielka. Uśmiech ledwo zauważalny, zielone oczy skupione prosto w obiektywie aparatu. Coś w tym zdjęciu poruszyło w nim coś, co dawno przestał odczuwać. Bez jachtów, bez sztucznych póz. Pierwszy raz od lat poczuł autentyczną ciekawość. Był już o krok od zapłacenia rachunku i skasowania aplikacji, gdy poczuł delikatne pociągnięcie za rękaw marynarki. Spojrzał w dół, zaskoczony. Dziewczynka. Blond włosy w niedbałych warkoczykach, wielkie brązowe oczy, które patrzyły na niego z dziecięcą pewnością siebie. Cześć. Moja mama zaraz przyjdzie, zamrugał, zdezorientowany. Twoja mama? Tak. Nazywam się Maja. Mam pięć i pół roku. Usiadła naprzeciwko niego, jakby to miejsce od zawsze należało do niej, a on, który potrafił negocjować miliardowe transakcje z kamienną twarzą, nagle poczuł się nieproporcjonalnie mały w obecności tej dziewczynki. Lubisz kawę? Zapytała po chwili, kręcąc palcem po powierzchni stolika. Raczej nie dla dzieci, odpowiedział, a jego głos zdradzał zdziwienie i delikatną nutę rozbawienia. Ja lubię zapach. Mama zawsze pachnie kawą, kiedy wraca z pracy. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Słowa utknęły mu gdzieś w gardle, a w głowie miał tylko pytanie, co ja tutaj właściwie robię? Wtedy ją zobaczył. Katarzyna szła szybko, ale z wyraźną rezygnacją w ruchach. Spóźniona, ale bez pośpiechu, jakby pogodziła się już z tym, że zepsuła wszystko. Gdy ich spojrzenia się spotkały, nie było w niej ani cienia udawania, żadnego sztucznego uśmiechu, żadnego kokietowania, tylko zmęczone, ale pewne siebie spojrzenie. Nie miałam z kim jej zostawić, powiedziała zanim usiadła. To było albo to, albo odwołać wszystko. Powinnam była ci powiedzieć wcześniej, że mam dziecko.
Aleksander skinął głową, próbując utrzymać wzrok. Słowa utknęły mu w gardle. Znowu. W środku czuł się zdemaskowany. Ty też wszystkiego mi nie powiedziałeś, dodała Katarzyna, siadając obok Mai. Jej głos nie był oskarżycielski, raczej rozczarowany i bardzo cichy. Dotarło do niego. Nie powiedział nic, ani o pieniądzach, ani o tym, co naprawdę robi. O tym, że może kupić większość rzeczy, ale nigdy nie potrafił kupić autentycznej relacji. Katarzyna miała rację. Oboje przyszli tu w maskach. Maja zaczęła bawić się łyżeczką, udając, że miesza niewidzialny cukier w pustej filiżance. Więc Aleksander odezwał się w końcu. Co lubisz uczyć najbardziej? Katarzyna spojrzała na niego zaskoczona. Może spodziewała się, że wyjdzie. Może nawet tego chciała. Ale on został, został i zadał pytanie. Lubię, kiedy dzieci zaczynają wierzyć, że potrafią coś więcej niż myśleli wcześniej, odpowiedziała po chwili. Nie chodzi o temat, chodzi o ten moment. Moment, kiedy coś się zapala. Aleksander patrzył na nią przez dłuższą chwilę. Było w niej coś, czego nie potrafił nazwać. Coś niedzisiejszego. Autentyczność, której nie widział od lat. Może nigdy. A ty? Zapytała nagle. Co lubisz najbardziej w tym, co robisz? Milczał. Dobre pytanie. Co on właściwie lubił? Liczby? Władzę? Możliwość zniknięcia w świecie, gdzie wszystko dało się przewidzieć? Spojrzał na Maję, która właśnie napełniała wyimaginowaną filiżankę dla niego. Może ten moment, kiedy wszystko się układa, kiedy wiem, że decyzja była dobra, że zadziałała. Katarzyna nie odpowiedziała, skinęła tylko głową. Rozumiała go bardziej, niż był gotów przyznać. Spotkanie trwało jeszcze prawie godzinę. Nie było wielkich rewelacji ani romantycznych uniesień. Była rozmowa. Prawdziwa, surowa, bez scenariusza. A może właśnie przez to bardziej ludzka niż cokolwiek, co Aleksander doświadczył od bardzo dawna. Gdy się żegnali, Maja podeszła do niego i podała mu rękę jak dorosła. Możemy kiedyś jeszcze raz się spotkać? Zapytała poważnie. To nie zależy tylko ode mnie, odpowiedział, spoglądając na Katarzynę. Ona nie uśmiechnęła się, ale w jej oczach pojawił się cień czegoś otwartego. Nie była to zgoda, ale i nie była to odmowa. Kiedy wracał do swojego luksusowego apartamentu z głową pełną słów, które nie padły, czuł, że coś się przesunęło. Delikatnie, jakby jakiś mechanizm przez lata zardzewiały zaczął znów działać. A jednak, zanim zdążył zatrzasnąć drzwi za sobą, jego telefon zawibrował. Numer nieznany. Wiadomość krótka. Wiem, kim ona jest i wiem, kim ty jesteś. Uważaj na to, w co się pakujesz.
Patrzył na ekran, a krew powoli odpływała mu z twarzy. Katarzyna? Nie. To nie był jej styl. Maja? Nieprawdopodobne. A jednak coś w tym wszystkim nie pasowało. Telefon zawibrował ponownie. To dopiero początek. I wtedy zrozumiał. Ten wieczór nie był przypadkiem. I nikt tu nie był tym, za kogo się podawał. Trzy dni. Tyle zajęło Aleksandrowi, by zdobyć się na odwagę. Trzy długie dni krążenia po mieszkaniu, patrzenia w ekran telefonu, przewijania rozmowy, którą kończyło tylko jedno słowo. Do zobaczenia. W głowie powtarzał sceny z tamtego spotkania, każde spojrzenie, każde niedopowiedziane zdanie. A przede wszystkim ten anonimowy S M S, który nie dawał mu spokoju. W końcu otworzył aplikację, w której wszystko się zaczęło. Palce zawisły nad klawiaturą. Napisał jedno krótkie zdanie, skasował je, napisał drugie, znów skasował. Wreszcie wysłał coś banalnego. Możemy porozmawiać? Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. Zwięzła, lodowata. Google istnieje. Zamarł. To wystarczyło, by zrozumieć. Już wiedziała. Artykuł z Forbesa, ranking najbogatszych Polaków, zdjęcie, które nie pozostawiało złudzeń. Cała jego próba bycia zwykłym konsultantem finansowym rozpadła się jak szkło. Patrzył w ekran jeszcze chwilę, zanim napisał: nie chciałem, żeby to cię odstraszyło. Czekał. Sekundy ciągnęły się w nieskończoność. W końcu odpowiedziała: nie chodzi o pieniądze. Chodzi o to, że nie byłeś szczery. Poczuł, jakby ktoś rozdarł powietrze tuż przy jego uchu. To nie była złość. To była czysta prawda i właśnie dlatego bolała. Spotkali się trzy dni później, w tej samej kawiarni, bez Mai. Katarzyna przyszła z torbą wypchaną kartkami, testami, czerwonym długopisem. Jej ruchy były spokojne, ale coś w jej spojrzeniu zdradzało napięcie. Usiadła naprzeciwko niego, nie prosząc o nic. Nie powitała go ciepło, ale też nie odwróciła wzroku. Nie spodziewałem się, że odpiszesz, zaczął cicho, niemal niepewnie. Nie przyszłam po to, żebyś się tłumaczył. Chciałam usłyszeć prawdę, zanim znikniesz na dobre. Aleksander skinął głową. Miał wrażenie, że każde słowo będzie brzmiało jak obrona, a on nie chciał się bronić. Bałem się, że nie zobaczysz mnie. Że zobaczysz tylko liczby, tytuły, nazwiska. A czy to nie część ciebie? Przerwała spokojnie. Nie możesz udawać, że nie istnieje to, co zbudowałeś. To nie pieniądze mnie odstraszyły. Tylko to, że próbowałeś udawać kogoś innego. W jej głosie nie było gniewu. Było coś o wiele trudniejszego do zniesienia. Zawód.
Zawsze wszystko kontrolowałem, przyznał po chwili. Nauczyłem się, że ludzie widzą tylko to, co im pokażesz. A ja chciałem zobaczyć, czy ktoś potrafi spojrzeć poza to. Katarzyna opuściła wzrok na kartki leżące przed nią. Jedna z nich była poprawiona na czerwono, pełna błędów ucznia. Przez moment patrzyła na nią, jakby coś analizowała. I co zobaczyłeś we mnie? Zawahał się. Nie wiedział, jak odpowiedzieć, by nie zabrzmiało to banalnie. Zobaczyłem kogoś, kto nie próbuje, kto po prostu jest, kto nie musi niczego udowadniać. Katarzyna uniosła wzrok, a w jej oczach pojawił się cień czegoś miękkiego. Może współczucia, może ciekawości. Nie wiem, czy to komplement, czy diagnoza. Uśmiechnął się słabo. Chyba jedno i drugie. Zapadła cisza. Nie ciężka, raczej taka, która zawisa między ludźmi, gdy żadne z nich nie wie, czy to już koniec, czy dopiero początek. Po kilkunastu minutach rozmowy, która coraz bardziej przypominała rozgrzebywanie starych ran, Katarzyna odłożyła długopis. Nie jestem przyzwyczajona do świata, w którym żyjesz, powiedziała w końcu. Tam wszystko wydaje się większe, szybsze, głośniejsze. Ja żyję w innym rytmie, ale... Zatrzymała się. Chcę zobaczyć, czy może istnieje pomost. Aleksander patrzył na nią z niedowierzaniem. Te kilka słów sprawiło, że coś w nim pękło. Nie jak szkło, ale jak skorupa. Pomost, powtórzył cicho. Nie wiem, czy umiem go zbudować, ale chcę spróbować. Katarzyna westchnęła, zbierając papiery. Nie buduj. Po prostu nie burz. Wstała, przewiesiła torbę przez ramię. Maja o tobie pytała, rzuciła nagle. Tak? Aleksander podniósł wzrok. Zapytała, czy jesteś tym panem, który zna się na liczbach. Powiedziałam, że tak i że liczby to nie wszystko. Uśmiechnęła się, tym razem lekko, ale prawdziwie. Zanim wyszła, dodała cicho, nie zawiedź jej. Został sam. Patrzył, jak odchodzi, aż zniknęła za rogiem. Przez chwilę myślał, że to koniec, ale gdy sięgnął po telefon, ekran znów zamigotał. Nieznany numer. Ta sama czcionka, ten sam ton, co poprzednio. Pomosty bywają pułapkami. Zacisnął szczękę. Czuł, jak coś się w nim napina. Otworzył kolejną wiadomość. Zanim zbudujesz most, upewnij się, że wiesz, kto stoi po drugiej stronie. Telefon wypadł mu z ręki. Wiedział, że to nie przypadek. Ktoś obserwował każdy jego ruch, każde spotkanie. I wtedy przypomniał sobie słowa Katarzyny. Nie burz. Nie miał pojęcia, że to już nie był tylko wybór między szczerością a kłamstwem. To był początek gry, której reguł dopiero miał się nauczyć. Park Łazienki tętnił ludźmi. Aleksander przyszedł pierwszy. Bez kierowcy, bez garnituru, bez telefonu przyklejonego do dłoni.
Tego dnia nie chciał być Aleksandrem Kowalskim z pierwszych stron gazet. Chciał być człowiekiem i nie był pewien, czy potrafi. Czekał przy wejściu, blisko marmurowych schodów, z rękami schowanymi w kieszeniach dżinsów, jakby chciał ukryć fakt, że drżą mu palce. Miał wrażenie, że serce bije mu zbyt głośno. Gdy zobaczył Katarzynę idącą w jego stronę z Mają trzymającą ją za rękę, coś wewnątrz niego się przesunęło. Nie potrafił tego nazwać, ale było to coś, czego nie nauczyły go ani rynki, ani transakcje, ani negocjacje. Maja go zauważyła pierwsza. „Przyniosłeś dinozaura?” Zawołała, biegnąc w jego kierunku. Zatrzymała się tuż przed nim, z oczami błyszczącymi jak szkło w słońcu. Aleksander parsknął śmiechem. Jeszcze nie, ale chcę się nauczyć. To dobrze, bo triceratopsy były roślinożerne, więc nie zjedzą cię, jeśli się pomylisz. Oznajmiła z powagą, po czym złapała go za rękę i pociągnęła w stronę alejek. Katarzyna minęła go z krótkim spojrzeniem. Ani uśmiechu, ani dezaprobaty, jakby czekała, aż pokaże, kim chce dziś być. Przez dwie godziny Aleksander robił rzeczy, które dla niego jeszcze tydzień temu wydawałyby się absurdalne. Popychał huśtawkę, zbierał liście jak skarby, słuchał długiego wykładu o różnicach między dinozaurami mięsożernymi a wszystkożernymi. Maja była nie do zatrzymania. W pewnym momencie usiedli na ławce. Katarzyna rozpakowała kanapki, zwykłe, domowe, z serem żółtym i sałatą. Aleksander ugryzł swoją ostrożnie. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem coś tak prostego. To źle? Zapytała Katarzyna, nie patrząc na niego. Nie, to dziwnie dobre. Po chwili Maja wsunęła mu w dłoń coś małego. Kamień. Ma gwiazdy w środku. Jest specjalna. Aleksander przyjrzał się dokładnie. Na pierwszy rzut oka to był tylko kawałek granitu, ale w świetle rzeczywiście połyskiwał, jakby w środku krył się mikrokosmos. Dziękuję. Musisz ją nosić przy sobie. Ona chroni, powiedziała z powagą, a potem wstała i pobiegła za gołębiem. Aleksander wsunął kamień do kieszeni dżinsów, jakby to była najcenniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek dostał. Kiedy słońce zaczęło się przesuwać niżej, a Maja usiadła zmęczona na trawie, Katarzyna odwróciła się do niego. Jej spojrzenie było ostre, nieostentacyjne, ale wyraźne. Zanim pójdziemy, musimy coś ustalić. Aleksander skinął głową. Bez prezentów, ani dla mnie, ani dla niej. Rozumiem. Bez litości. Nie jestem twoim projektem i nie potrzebuję twojego współczucia. Nie miałem takiego zamiaru. Bez gier. Teraz jej głos się zaostrzył. Jeśli masz coś do ukrycia, coś jeszcze, powiedz teraz. Nie będę zgadywać ani walczyć o prawdę. Aleksander nie odwrócił wzroku, nie próbował się bronić. Po prostu pozwolił jej mówić.
Albo jesteś, zakończyła cicho, albo nie. Zamilkli oboje. Maja zaczęła zbierać patyki i układać je w rządku, nieświadoma napięcia, które zawisło w powietrzu między nimi. Aleksander wyciągnął kamień z kieszeni, spojrzał na niego jeszcze raz i powiedział spokojnie: Chcę być. Gdy się rozstawali, Katarzyna jeszcze raz spojrzała mu w oczy. To nie będzie łatwe. Nigdy nie szukałem tego, co łatwe. Zawahała się, jakby chciała coś dodać, ale w końcu tylko skinęła głową i odwróciła się do córki. Aleksander został chwilę dłużej, zanim ruszył w przeciwnym kierunku. Niecałe sto metrów dalej, gdy skręcił w jedną z bocznych alejek, jego telefon znów zawibrował. Tym razem nie był to nieznany numer, to był jego prawnik. Musimy porozmawiać. To pilne. Ktoś grzebie w twoich transakcjach z dwa tysiące osiemnastego roku. Ktoś z wewnątrz. Zatrzymał się w miejscu. Rok, o którym nikt nie powinien wiedzieć nic poza tym, co oficjalne. I tylko dwie osoby znały prawdę. Jedna z nich nie żyła. Zacisnął dłoń na kamieniu w kieszeni. Coś się zbliżało. I tym razem nie miało nic wspólnego z dziećmi, uczuciami ani spotkaniami w parku. To było coś, co miało moc zniszczyć wszystko. W kolejną sobotę Aleksander wybrał najprostsze dżinsy, jakie miał. Z szafy wyciągnął szarą koszulkę, nieprasowaną, bez logo. Kluczyki do najmniej rzucającego się w oczy samochodu leżały na kuchennym blacie. I to właśnie po nie sięgnął. W kieszeni spodni umieścił kamień od Mai. Nadal miał ten sam połysk, te same mikroskopijne gwiazdy, które niezmiennie przyciągały wzrok, jakby rzeczywiście skrywały coś więcej niż tylko minerał. Droga do Parku Łazienkowskiego minęła mu niemal nieświadomie. Myśli miał gdzie indziej. Z jednej strony w przeszłości, w świecie liczbowych manipulacji, które znów dawały o sobie znać, z drugiej tu, w miejscu, gdzie zamiast transakcji był człowiek, kobieta, dziecko, kamień w kieszeni, głos w sercu, którego wcześniej nie słyszał albo ignorował. Zobaczył ją z daleka. Maja w jaskrawej bluzie i z plecakiem w kształcie jednorożca machała do niego energicznie, jakby nie minęła sekunda od ich ostatniego spotkania. Katarzyna siedziała na kocu z nogami skrzyżowanymi, obserwując wszystko z tą samą uważnością, którą Aleksander zaczynał już rozpoznawać, jakby cały świat był dla niej zbiorem detali, które należy rozumieć, nie kontrolować. Podeszli do siebie bez słów. Tym razem to Aleksander pierwszy wyciągnął dłoń. Katarzyna spojrzała na nią przez moment, jakby chciała sprawdzić, czy ten gest jest szczery, i dopiero potem ją przyjęła. Ich palce zetknęły się nieśmiało, ale pewnie. Usiedli razem na trawie. Maja rozłożyła wokół siebie swoje skarby, kolekcję kamieni, w tym jeden, który ochrzciła księżycowym.
Ten jest dla ciebie, powiedziała, podając Aleksandrowi nowy okaz. Ale ten drugi, pamiętasz? Musisz go mieć zawsze. Aleksander sięgnął do kieszeni i wyjął ten drugi. Cały czas przy mnie, patrz. Dziewczynka skinęła głową z satysfakcją, jakby właśnie przeprowadziła udany eksperyment naukowy. Katarzyna w milczeniu kroiła owoce. Jej dłonie były precyzyjne, delikatne. Coś w tej codziennej czynności miało w sobie ogromną siłę. Aleksander patrzył, jak układa plasterki jabłek na plastikowym talerzu i czuł, że gdzieś głęboko w nim zachodziła zmiana, której nie potrafił jeszcze nazwać, ale której nie chciał zatrzymać. Dlaczego my? Zapytała nagle, cicho, nie przerywając krojenia. Zaskoczyło go to pytanie. Bo tylko przy was czuję się sobą. Ona spojrzała na niego szybko, krótko, jakby nie oczekiwała odpowiedzi, a tym bardziej takiej. Przez ułamek sekundy coś w niej zadrżało, ale zaraz wróciła do jabłek, jakby nic się nie stało. Maja podeszła, usiadła między nimi i zaczęła dzielić owoce, powtarzając z dumą: jabłka są dobre na wszystko. Mama mówi, że jak ktoś je jabłka, to dłużej myśli. Aleksander uśmiechnął się do niej. To dlatego ty jesteś taka mądra. Nie, to dlatego, że mam mózg dinozaura, powiedziała poważnie. One były mądrzejsze niż wszyscy myślą. Rozmowa toczyła się naturalnie, bez napięcia, bez oczekiwań. Przez chwilę nikt nie poruszał trudnych tematów. Było tylko to: ławka, owoce, kamienie, trawa. Jakby świat nie istniał poza granicami parku. Aż nagle Maja zapytała: ale przyjdziesz na moje urodziny, prawda? Aleksander nie zawahał się nawet na sekundę. Jeśli mnie zaprosisz, to tak. To jesteś zaproszony. Skinął głową, próbując nie pokazać, jak bardzo to go poruszyło. Zbliżał się czas rozstania. Katarzyna zwinęła koc, Maja włożyła kamienie z powrotem do plecaka. Aleksander podniósł się powoli, czując, że czegoś nie chce zostawić za sobą. W normalnych warunkach, w świecie, który znał i rozumiał, teraz przyszłaby kolej na gest. Zaproszenie do samochodu, bukiet, zaproszenie na kolację w ekskluzywnej restauracji. Ale tego nie zrobił. Nie chciał dawać czegoś, co wygląda jak ofiara. Nie chciał niczego kupować ani skracać dystansu za pomocą pieniędzy. Tym razem chciał tylko być. Chcę być częścią tego, co macie, powiedział cicho, stając naprzeciwko niej. Jeśli mi pozwolisz. Katarzyna patrzyła na niego długo, zbyt długo. Milczenie między nimi zaczynało być ciężkie.
Maja w tym czasie zawiązywała sznurówki, nie słuchając już dorosłych. W końcu Katarzyna wyciągnęła dłoń i delikatnie wzięła jego. Spróbujmy, ale na moich warunkach. Aleksander tylko skinął głową. Nie protestował, nie dopytywał, nie żądał definicji tych warunków. Po raz pierwszy w życiu, po raz pierwszy naprawdę, pozwolił komuś poprowadzić. Bez kontroli, bez planu, bez gwarancji. I w tym prostym geście, w tej cichej zgodzie na cudze zasady, poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie zaznał. Być może właśnie teraz zaczynał naprawdę żyć.